Dzień dobry, nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam na naszym kanale Wici. Proszę Państwa, przypominam, ruch biało-czerwony wstążeczki. Te dwa kolory, biały i czerwony, nasze barwy narodowe. Proszę Państwa, nośmy je tutaj przypięte do piersi, nośmy je na co dzień, a nie tylko od święta. Wpuśćmy te dwa kolory pomiędzy nas, niech one będą z nami razem każdego dnia. Proszę Państwa, jest to naprawdę, naprawdę bardzo ważne. Dzisiaj, proszę Państwa, będzie smutny temat, ponieważ będę mówiła o śmierci. Aborcja, eutanazja. Jednak na samym początku chciałabym zaznaczyć, że nie będę mówiła tutaj na ten temat, będę mówiła tutaj na ten temat w aspekcie człowieka, a nie w aspekcie religijnym, ponieważ w stosunku do śmierci wszyscy jesteśmy tacy sami, wszyscy jesteśmy równi i pod tym względem na świecie panuje tylko jedna, jedyna równość, jaką znam, i tylko jedyna i jedyna demokracja, właśnie śmierć. Ona przychodzi po nas wszystkich równo, bez wyjątku, bez względu na wyznanie, na kolor skóry, na przynależność partyjną, na bogactwo, na wysokie stanowisko, jakie byśmy nie mieli. W stosunku do śmierci naprawdę wszyscy jesteśmy równi i tu nie ma wyjątku. Tak samo aborcja czy eutanazja dla mnie to po prostu tak samo aborcja, jak i eutanazja to jest to samo, ponieważ de facto to jest odebranie życia drugiemu człowiekowi. Z tą różnicą, że aborcja jest to zabicie człowieka na początku jego życia, a eutanazja na końcu jego drogi życiowej. Problem leży w tym, aby wszyscy zrozumieli, że tak samo jedno, jak i drugie jest po prostu złe. Ale ten, proszę Państwa, nowoczesny świat, ten nowoczesny system wprowadza nowe terminy godności, które służą, tak właściwie służą one do zmiany postrzegania tego terminu śmierć. Mówią nam o godnej śmierci, mówią nam o godnym życiu, mówią nam o godnym dachu nad głową, używają bardzo często słowa godność. I z tego też powodu, proszę Państwa, zaczęliśmy decydować, ile warte jest życie drugiego człowieka. Zaczęliśmy frymarczyć życiem drugiego człowieka.
I zaczynamy osądzać, czy dana osoba zasługuje na to, aby żyć albo nie. Paranoja, prawda? Zgadza się, paranoja, bo kim my jesteśmy, aby oceniać, czy inny człowiek ma prawo do życia w momencie, jeżeli nie popełnił żadnego przestępstwa, ba w tym naszym wspaniałym świecie, świecie tego państwa opiekuńczego, gdzie obywatel nie musi przejmować się niczym, ponieważ to wspaniałe państwo pomyśli za niego i zrobi wszystko tak, żeby mu dobrze było. W tym wspaniałym świecie jesteśmy, proszę Państwa, darować życie największym zbrodniarzom, ale nie drgnie nam nawet powieka, jeżeli chodzi o życie innego człowieka, który jest od nas słabszy, który jest bezbronny i który de facto zależy od nas. Jego życie zależy od nas. Wówczas nawet chodzimy protestować i gardłujemy na całe gardło moje ciało, prawda? Jak nazwać? Swoją drogą, jak nazwać takich ludzi ogarniętych tym amokiem śmierci? Mówimy tutaj o godnej śmierci, co wciąż właściwie jest tylko takim językowym substytutem potrzebnym do wytłumaczenia prawa do zabijania człowieka. Zastanawiam się, czy my jako społeczeństwo, czy my jako jednostka wiemy, tak naprawdę wiemy, co to jest godność? Nader często używamy tego terminu godny, ale czy znamy jego prawdziwe znaczenie? I tak, proszę Państwa, na przykład Immanuel Kant powiedział, że człowieka należy traktować jako sam cel w sobie, a nie jako narzędzie do osiągnięcia jakiegoś tam celu. A Arystoteles z kolei uważał, że poczucie godności za cnotę. Ja sądzę, że wielu z nas też nie zna terminu cnota. Mało tego, ostatnio termin człowiek nawet jest podważany i sprowadzany do parteru, ponieważ na przykład, tak jak w Hiszpanii, zwierzęta otrzymują te same prawa, otrzymują prawa równe człowiekowi, a równocześnie człowiekowi odbiera się prawo do samostanowienia. Skomplikowane pomieszanie, pomieszane z poplątaniem. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi, aby wyrwać człowieka z ustalonych, od wieków ustalonych kanonów, dać mu coś, co w gruncie rzeczy jest niczym. Nikt nie zwraca uwagi właściwie na taki drobny fakt, że człowiek który ma ugruntowane zasady, człowiek, który ma ugruntowane zasady moralne, zasady etyczne, nie będzie zabijał drugiego człowieka dla przyjemności lub od tak, bo mu prawo na to pozwala. A więc dlatego, że taka zbrodnia jest usprawiedliwiona przez prawo. Czy naprawdę jest usprawiedliwiona? Człowiek o ugruntowanym morale wie dokładnie, że taki czyn jest zły, że to jest złe. Ba, taki człowiek też bez potrzeby nie będzie zabijał zwierząt, nie będzie maltretował zwierząt, nie będzie niszczył przyrody, nie będzie robił wielu, wielu złych rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że taki człowiek będzie wiedział, że te rzeczy są złe i nie należy ich robić. W każdym razie, aby nie komplikować tego mojego wywodu i nie komplikować sprawy, wystarczyłoby przecież tylko i wyłącznie powiedzieć, że godność jest atrybutem człowieka i bez człowieka nie ma godności. Ale to już jest zbyt wiele, to już jest zbyt dosłowne. I w imię godności człowieka nie można przecież celowo zakończyć życia drugiego człowieka i nazwać to przy okazji godną śmiercią. Przecież to jest aberracja. I tak właściwie, proszę Państwa, po takim głębszym zastanowieniu dojdziemy do wniosku, że tak naprawdę w tym nowoczesnym, postępowym systemie, w tych pięknych, nowo ustanowionych prawach, jest mowa o czymś zupełnie, zupełnie innym. O czymś, co nie ma nic wspólnego z godnością ludzką i z godnością ludzi, którzy cierpią, i z godnością ludzi, którzy umierają. Jako społeczeństwo dotarliśmy do momentu, gdzie boimy się starości, boimy się śmierci, chcemy być wiecznie młodzi, chcemy mieć gładkie lica, bez zmarszczek, chcemy być wiecznymi dziećmi żyjącymi bez problemów, bo uciekamy przecież od odpowiedzialności, od problemów, szukamy beztroskiego życia, nawet za cenę kłamstwa i nawet za cenę obłudy. Zapominamy, proszę Państwa, że tak naprawdę dojrzałość poprzez doświadczenie, ona jest mądra, a starość, nawet ta starość w tej swojej kruchości, ona jest piękna. I co więcej, starość innych zmusza nas do bycia człowiekiem. Mówię tutaj o tych, na których spada obowiązek opieki nad starszymi, z niedołężnymi osobami. Tak więc dobrowolnie, proszę Państwa, Wyrzekamy się bycia człowiekiem. Czy pytanie, czy to nie jest zbyt wysoka cena, prawda? Zawsze była Rada Starszych, która poprzez swoje doświadczenie, poprzez swoją mądrość doradzała innym. A dziś, co mamy dziś? Dziś mamy zimną, sztuczną inteligencję. Jakie ma ona doświadczenie? Jaką ona ma empatię? A jaki jest jej cel? Prawda? Większość społeczeństwa wielkość społeczeństwa możemy poznać po tym, jak traktuje starszych, jak traktuje słabszych. Ale nie w sposób, w jaki sposób ona się ich pozbywa, tylko w jaki sposób ona ich traktuje. W związku z tym, czy zachodzi pytanie, czy nasze społeczeństwo uzbrojone w te miliony tych kolorowych guziczków jest wielkie? Czy to nasze społeczeństwo jest godne nosić nazwę społeczeństwa? Tak na dobrą sprawę, w mojej opinii jesteśmy tylko zbiorowiskiem istot, bezimiennych istot, ponumerowanych istot, gdzie stany takie jak choroby, kalectwo czy naturalny proces starzenia, a w końcu i śmierć, w zakamuflowany sposób one znikają. Nie chcemy ich widzieć, boimy się. A w przyszłości te naturalne i zawsze nam towarzyszące stany będą one eliminowane. Dzisiejsi twórcy tych nowych norm, tych nowych ram, tych nowych bezwartości wymazują z naszej świadomości fakt, że ludzkie życie samo w sobie jest najwyższą wartością. Ci twórcy tych nowych norm każą nam wierzyć, że taką wiążącą klasyfikacją prawa do życia jest naturalna słabość naszego ciała, utrata zdrowia lub wygląd z czasem umierających komórek. Czy nawet, proszę Państwa, ostatnio bywa takim warunkiem do przetrwania, do życia bywa brak dachu nad głową. I nam tłumaczą tutaj, że takim wyznacznikiem godności jest prawo do umierania. I właściwie wiecie Państwo, co tak coraz więcej państw zatwierdza prawo do eutanazji, które, jak mówią, jest prawem człowieka do godnej śmierci. Ale niektóre rządy, <clears throat> przepraszam, Mam chrypkę, niestety. W każdym razie, wracając do tematu, niektóre rządy w tym pędzie do nowoczesności przechodzą nawet samych siebie. I tak też kanadyjski rząd wymyślił, proszę Państwa, diaboliczne nowe rozwiązanie problemu inflacji, problemu bezdomności, gwałtownie rozszerzającej się przestępczości w tym kraju i niedoboru żywności. Jest nim, proszę Państwa, tym nowym wynalazkiem jest eutanazja dla ubogich. Jak się Państwu to podoba? Już tego doczekaliśmy, naprawdę tego doczekaliśmy. Taka jest rzeczywistość w tej wspaniałej Kanadzie, w tej oazie wolności jeszcze tak do niedawna. A wszystko, proszę Państwa, idzie w parze z tą radykalnie liberalną polityką, która obiecuje zająć się rzekomo tymi uciskanymi i pokrzywdzonymi ludźmi, finansowo pokrzywdzonymi ludźmi. Nader często to słyszymy, prawda? W każdym razie reżim Trudeau oferuje przyjąć na siebie koszty eutanazji za ludzi, którzy są zbyt biedni, by dalej żyć godnie. Oznacza to, że każdy, kto uważa, że jego jakość życia jest zła z powodu właśnie tej radykalnie liberalnej polityki państwa, jaką rząd prowadzi, może teraz, proszę Państwa, zażądać od państwa pokrycia rachunku za samobójstwo. W prostych słowach, jak nie podoba się tobie nasza polityka, to dajemy tobie wybór. Śmierć. Umieraj. My, jako nowoczesne państwo, nie chcemy ciebie w naszych szeregach. Patrzcie Państwo, jaki wspaniały człowiek ten Trudeau, prawda? A ten rząd kanadyjski, jaki jest wspaniały, jak się przejmują tym społeczeństwem, nawet pokrywają koszty samobójstwa. Byleby tylko ta gawieć nie przeszkadzała. Jakby sprawy tego nie były wystarczająco dystopijne z tymi orwellowskimi blokadami co 5 minut i z tymi zobowiązaniami, zabijanie biednych, ponieważ brakuje im dachu nad głową, staje się czymś normalnym. W tym samym, proszę Państwa, godność do życia jest teraz uważane za taką ideologię, postępową ideologię. I tak też w Kanadzie ta sprawa, proszę Państwa, stała się głośna po tym, jak dwie kobiety popełniły właśnie takie to asystowane samobójstwo. A powodem, dlaczego podjęły tak drastyczną decyzję był brak możliwości godnego życia. Jak podaje The Guardian, pierwsza z tych kobiet, 51 lat, Sophie z Ontario, która cierpiała na silną wrażliwość na środki chemiczne, wybrała ona śmierć z pomocą medyczną po tym, jak przez kilka lat desperacko poszukiwała niedrogiego mieszkania wolnego od dymu papierosianego i właśnie od środków chemicznych. Komuś może wydawać się to śmieszne, ale proszę Państwa, ja osobiście znam osobę, która jest uczulona na dym papierosa i naprawdę nie jest to nic śmiesznego, ani nie jest to nic do pozazdroszczenia. W każdym razie, aby pomóc tej kobiecie, czterech lekarzy z Toronto było świadomych przypadku pani Sofii i napisali również w jej imieniu do federalnych urzędników do spraw mieszkalnictwa i osób niepełnosprawnych. W liście tym lekarze potwierdzili, że jej objawy chorobowe poprawiły się w momencie, kiedy przebywała w czystym powietrzu i poprosili o pomoc w znalezieniu mieszkania wolnego od chemikaliów, o mieszkania dla tej kobiety. Czy to tak było trudno? Czy to tak było trudno, prawda? Znaleźć w tym wielkim mieście Ontario jakieś skromne, maluteńkie mieszkanie i pomóc tej kobiecie. Czy to tak było trudno? Widocznie tak. Kobieta nie otrzymała żadnej pomocy od państwa, natomiast te same władze nie widziały żadnych przeciwwskazań, aby natychmiast przydzielić jej ostatnią strzykawkę. Ostatnia strzykawka, tak, była dla niej dostępna. I to za darmo. Nie musiała nic płacić, proszę Państwa. Taka jest rzeczywistość. W nagraniu przed śmiercią powiedziała coś takiego, że rząd postrzega ją jako takiego niepotrzebnego śmiecia narzekającego i bezużytecznego i upierdliwego. W każdym razie pani Peris, prezes Stowarzyszenia Zdrowia Środowiskowego w Quebecu, powiedziała, że nie chodzi o to, że ona nie chciała żyć. Ona chciała żyć, tylko po prostu ona nie mogła tak żyć w taki sposób i nie mogła żyć w takim środowisku, bo to środowisko jej uniemożliwiało życie. Druga z kobiet, znana jako Denise, również złożyła wniosek o zakończenie swojego życia. A zrobiła to po tym, jak nie była w stanie znaleźć odpowiedniego, taniego mieszkania I desperacko walczyła ona o przetrwanie z renty inwalidzkiej, którą otrzymywała od państwa. Niestety te pieniądze, które otrzymywała, było ich zbyt mało, aby pokryć podstawowe koszty utrzymania. Tak ją, proszę Państwa, popchnięto do podjęcia decyzji o samobójstwie. Te dwie kobiety chciały żyć. Te dwie kobiety potrzebowały tylko odrobiny pomocy, której ten wspaniały opiekuńczy system im zaoszczędził. A wracając do Kanady, w 2021 roku parlament tego kraju zatwierdził ustawę pod nazwą C7, która znacznie rozszerzała uzasadnienie samobójstwa wspomaganego medycznie. Tak się to, proszę Państwa, w tej chwili pięknie nazywa, aby nie być brutalnym, bo to nie uchodzi, bo to zbyt mocne słowo, bo można przecież kogoś urazić, prawda? W każdym razie w tej ustawie C7 jest mowa o takiej szeroko zakrojonej eutanazji, która i ta ustawa usunęła większość ograniczeń i umożliwiła legalną eutanazję Kanadyjczyków w oparciu o ich sytuację życiową. I tak kanadyjski magazyn Spectator powiedział, że od samego początku ten problem po prostu był śliski. I przytoczył on raport, który sporządzono jeszcze przed wejściem w życie tej ustawy C7, który mówi o oszczędnościach, jakie daje ta ustawa dla państwa. Według tego raportu oszczędności dla rządu z racji wprowadzenia eutanazji dla społeczeństwa opiewają na około 62 milionów dolarów rocznie. Argument? Opieka zdrowotna, zwłaszcza dla osób cierpiących na choroby przewlekłe, jest bardzo droga, a samobójstwo wspomagane kosztuje tylko podatnika, proszę Państwa, ponad 2000 dolarów za przypadek i sprawa jest zamknięta. Żadnych dodatkowych kosztów, żadnych dodatkowych też, proszę Państwa, komentarzy, bo tego się po prostu nie komentuje. Teraz dzięki temu opiekuńczemu, moralnie sprawiedliwemu, temu nowemu prawu, prawie każdy, jeżeli chce, może być uprawniony do samobójstwa wspomaganego medycznie. Wystarczy tylko, że nie ma możliwości do tak zwanego godnego życia. Mieszka na ulicy, nie ma dachu nad głową, nie ma pracy albo jeszcze coś. Smutne, prawda? Okrutne, prawda? Ja właściwie, proszę Państwa, ja już się boję, jak będzie wyglądał ten zapowiadany dochód minimalny i w jaki sposób będzie rozwiązywany problem pod tytułem za mało, żeby żyć, za dużo, żeby umrzeć. A tak notabene jest już, niedługo on będzie wprowadzany w naszym biednym, skołatanym kraju. W każdym razie dla tych cynicznych ludzi zza biurka żadną wartością jest, proszę Państwa, wolna wola, żadną wartością jest honor, żadną wartością jest duma, godność, szacunek czy empatia dla drugiej osoby. Dla nich przejaw bólu czy przejaw smutku jest wystarczającym wyznacznikiem, aby wrzucić człowieka na listę śmierci. Tak można było, proszę Państwa, właściwie tak, jak można było, proszę Państwa, jak można było jako społeczeństwo tak nisko upaść. I czy w ogóle, zastanawiam się, czy w ogóle jesteśmy społeczeństwem. I pod tym względem naprawdę mam bardzo wielkie wątpliwości. Jedno jest pewne, proszę Państwa, zgubiliśmy człowieczeństwo. Nie ma go pomiędzy nami. Są tylko zimne, wyrafinowane, wyrachowane cyferki i urzędnicy z zabiórek. I tak właściwie ja, jako ja, tak naprawdę, proszę Państwa, to ja wstydzę się przynależeć do takiej grupy istot. I jedno jest pewne, trzeba, proszę Państwa, się otrząsnąć z tego amoku, w który nas wpędzono. Trzeba powrócić do zasad, które zbezczeszczono. Trzeba wyraźnie mówić nie. I taka na koniec, taka maleńka uwaga. Wczoraj oglądałam taki reportaż, jeden z tych zakazanych ostatnio. I tam jeden mężczyzna powiedział coś takiego, że musimy to zrobić. Musimy to zrobić dla nas, musimy to zrobić dla naszych rodzin, musimy to zrobić dla naszych dzieci i dla naszej spokojnej przyszłości. I musimy to zrobić teraz, bo jeżeli nie zrobimy tego my, to nie zrobimy tego my teraz, to ten obowiązek spadnie na nasze dzieci. I to one za nas będą musiały zrobić. I proszę Państwa, taka jest prawda. Tak na zakończenie. Dzisiaj nie będę Państwa zapraszała na nasz portal wici z kreską czy bez kreski. Po prostu następna strona internetowa, którą założyłam, proszę Państwa, też przestała już istnieć. Nie ma jej. Widocznie komuś nadepnęłam bardzo mocno na odcisk. Ale jeżeli ja, taka mała, skromna osoba, która nie ma zbyt wielkiego, nie ma zbyt wielu widzów, nie ma zbyt wielu czytelników, jeżeli taka osoba jak ja przeszkadza aż tak bardzo i boją się wypowiedzi, tego, co mogę powiedzieć, proszę Państwa, to właśnie jak bardzo muszą się bać. Prawda? Jak bardzo muszą się bać. Ja na dzisiaj podziękuję. Nie wiem, jak długo pozwolą mi być tutaj na tym kanale. W każdym razie dziękuję za uwagę i zapraszam, jeżeli będzie możliwe, zapraszam na nasze następne spotkanie. A też, proszę Państwa, tak na samym końcu zapraszam na nasz kanał, na BitChute i na Rumble. To są jeszcze te media, które są w miarę możliwości liberalne. Także dziękuję uprzejmie za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Dziękuję.